To był osiemdziesiąty ósmy, siódmy, w każdym razie wtedy już ten ferment, kiedy się to działo. I do, i do, na, za karę, na wizytę oficjalną do uniwersytetu został skierowany Nicu Ceaușescu. A Nicu Ceaușescu, trzeba wiedzieć, to syn Ceaușescu, perła, znaczy słońca, nie Peru, Rumunii. Słońca, prawda, i, i, i przywódcy no, no strasznego dyktatora, autokraty. Tenże Nicu Ceaușescu, no taki czerwony książę, taki w Polsce też kilku było, i więc w zasadzie to szykowany na następcę, na, na następcę swojego ojca, akurat w Las Vegas przegrał jakieś ogromne ilości pieniędzy, dolarów, jakieś ogromne. Tatuś się zdenerwował i po, postanowił go posłać do Uniwersytetu Jagiellońskiego z oficjalną wizytą. Oficjalna wizyta polega na tym również, a więc to taki playboy był, prawda? Zresztą miałam się okazję mu przyjrzeć. Więc oficjalna wizyta polega na tym, są różne wersje, że wejście otwiera się od ulicy Świętej Anny, prawda? Że wita się na dziedzińcu, wita się na krużganku, albo wita się w librarii, albo wita się jeszcze przed bramą, prawda? Ona polegała na tym, że tak się złożyło z jakiegoś powodu, już nie wiem, że ja miałam tę oprowadzać tego czerwonego księcia rumuńskiego, ale ponieważ to była oficjalna wizyta, to był rektor Koj i dwóch prorektorów. I staliśmy przy tej studni na dziedzińcu o określonej godzinie, czekając na tego Niku, nie? Mija pięć minut, dziesięć minut, piętnaście minut, dwadzieścia minut. Od Jagiellońskiej nagle ruch ogromny się robi, tłum osób, ochroniarzy. Wchodzi taki w wianuszku takiej ochrony, wchodzi w środku, wchodzi playboy. Marynarka w kratę, jasne popielate spodnie, ciemne okulary, takie jakieś lenonki czy jakieś takie inne, modne, żuje gumę, łapy w kieszeniach, prawda, i idzie. Stoję przy tej studni, rektor, prorektorzy, wiesz, tak zrobił, zlustrował od stóp do głów, nie, wiadomo. No bo myślałem, o no nie, no to ten to nawet nie wie, gdzie jest, w jakim to jest miejscu. Tatuś kazał, nieważne, przeczekam i tak dalej. A przed takimi ważnymi wizytami V I P-ów to zawsze była również tutaj wizyta i przygotowywanie takiej wizyty przez, wtedy to nie było Biuro Ochrony Państwa, ale normalne U B.
Czy S B, czy jak oni się tam nazywali, nie wiem. W każdym razie przychodził tu taki pułkownik po cywilnemu, który tutaj różne rzeczy tutaj się były sprawdzane i tak dalej. I on z tą ekipą przyszedł, stanął koło mnie i powiedział: pani kustosz, wizyta będzie trwała dwadzieścia minut, ja pani będę odliczał czas, żeby mi było lepiej. Nie? No, wchodzimy sobie, a mówiłam po polsku przez tłumacza, bo nie wiadomo, co bym mogła powiedzieć w jakimś obcym języku, nie? Więc to jest tłumacz, no, to co opowiadam. Ten idzie po tych schodach krużganek, w ogóle go to nie obchodzi, patrzy, chyba w ogóle nie słucha tego, co, co ja mówię. Wchodzimy do, do librarii, no ja tam opowiadam. Pułkownik, wiesz, po cywilnemu osiemnaście minut, piętnaście, szesnaście minut szepcze mi, co wiesz, co, co mi, co kilka minut do ucha, <laughs> żeby się dobrze czuła, nie? <laughs> Wiedziała ile. W stubie już mnie nerwy wzięły. Ja myślę, no nie. Kiedy ja oprowadzałam jakichś znakomitych gości, czy chociażby zwykłych uczniów z liceum, wszystko jedno, to jeżeli w ciągu kilku minut pierwszych, trzech, czterech minut, nie, dwóch, trzech minut nie nawiązałam kontaktu, interakcji, to w ogóle, to w ogóle jest bez sensu dalej. A jak nawiązałam, to potrafiłam oprowadzać dwie godziny. W każdym razie tu miałam dwadzieścia minut. Jesteśmy w stubie, ja opowiadam, no i już mnie biorą nerwy, bo on naprawdę nie wie, gdzie on jest i co go to go w ogóle nie interesuje. Ja sobie myślę, no co takiego może interesować? No wiadomo, władza, pieniądze, baby. Aha, baby. Dobra. Nawojka. No i nawijam o Nawojce, że była taka, że przebrana, że ją tutaj, wiesz, co odkryli, a jak to się stało, że odkryli, że ona, jak to ją, wiesz, tutaj tego zdekonspirowali i tak dalej. Ożywił się książę, wiesz, usłyszawszy o Nawojce, a pułkownik po cywilnemu czternaście minut, wiesz, słuchaj. Dochodzimy do auli, a jeszcze wcześniej księga gości muzealnych w auli. Pomyślałam sobie, nie będzie tutaj nikt wpisywał się do naszej księgi gości. Bach! Schowałam ją w starlet na siedzisko rektora, tam gdzie rektor siedzi. Schowałam, nie ma księgi gości. Idziemy do auli. piętnaście, nie wiem, siedemnaście minut, mówi pułkownik po cywilnemu. No i wiesz, i no ja dziękuję, że to wszystko. Któryś z prorektorów, już nie pamiętam który, mówi, a księga gości, wiesz? Patrzę na rektora Koja i widzę, że on mówi, nie wygłupiaj się, wyciągaj tę księgę gości, nie? <laughs> Więc wiesz, no dobrze, no to się nie wygłupiam. Wyjęłam tę księgę gości, otworzyłam.
Ale nie ma pióra ani długopisu. A ja wtedy byłam w marynarce, nie tak jak dzisiaj, nieprzystosowana. Więc, więc wiesz co? I on patrzy na kieszonkę, a tu w marynarce, w kieszonce mojej marynarki wystaje pomarańczowo-niebieskie, nie wiem, czy pamiętacie, były takie biki kultowe, długopisy, absolutnie kultowe. Patrzy na to, no to wyciągam tego bika i go daję. Się był wpisał, nasadkę nałożył i schował sobie bika do kieszeni. Się spokojnie, damą być do końca, spokojnie. Dobrze. dwadzieścia minut, słyszę głos pułkownika po cywilnemu. Oni odeszli, już sobie poszli, pożegnaliśmy się. No i on mówi, ach, wszystko dobrze, pani kustosz, no bo ja uważam, że wizyta była dobra, że tego naszego gościa oprowadzili, to wszystko się udało. Ja mówię, jakiego gościa? Waszego gościa. A potem nie było wszystko dobrze. Jak to nie było? Co się stało? Ano prawdopodobnie w Rumunii długopisy są na kartki, bo on ten mój długopis zabrał. Bardzo się zmieszał pułkownik po cywilnemu. Ja powiedziałam, nic to, nic to, przeżyję. Finał był na następny dzień. Następny dzień, koło południa, proszą mnie do sekretariatu, abym przyszła, bo ktoś na mnie czeka. No to przychodzę do sekretariatu, a tam jakiś młody, jakiś aparatczyk, pewno wysłany przez pułkownika po cywilnemu, z dużym etui, w którym jest dwanaście bików pięknych, że to po prostu rekompensata dla pani kustosz, prawda? No więc szalone myśli mi przeleciały przez głowę, ale bym się wzbogaciła, ale przecież nie mogę. I mówię, proszę bardzo podziękować, ale ja tego prezentu przyjąć nie mogę. Bo natychmiast zaświeciła mi się czerwona lampka, aha, to mnie odnotują w odpowiednich aktach, że dostałam łapówkę. <laughs> Więc wiesz, zresztą w latach, końcem lat dziewięćdziesiątych do I P N-u ja poszłam zobaczyć moje akta. Wiesz, zobaczyć, czy, czy, czy rzeczywiście, wiesz, no ale, ale, ale nikt na mnie nie donosił.